Emocje, zachwyt, radość, gromkie brawa, a na koniec zdjęcia i autografy. Takiej akcji połączenia sportu z ekologią chyba dotychczas w bogatyńskich szkołach nie było. Na zaproszenie Gminnego Przedsiębiorstwa Oczyszczania do miasta przyjechał Piotr „Grabo” Grabowski, mistrz świata FIBA 3x3. Pokazał dzieciom i młodzieży kilka fantastycznych trików.
Jest bardzo ciekawie. Podoba, bardzo jest takie napięcie jest duże.
No jest ogólnie bardzo fajnie, lubię koszykówkę i lubię ją oglądać i ogólnie wszystko.
No, było bardzo dobrze. Szkoda, że żadnej trójki mi się nie udało rzucić, ale no jednak wsady mi się udały.
Całość odbyła się w szkole numer 3 i w trzech turach pokazy zobaczyły wszystkie dzieci ze wszystkich gminnych szkół.
Sportowo-ekologiczna akcja Wrzucaj celnie do kosza. Jest to akcja łącząca sport, aktywizujemy młodzież, aby chciała uprawiać sport, ale również pokazać młodzieży, że ekologia nie musi być nudna. Zaprosiliśmy pana Piotra Grabowskiego, pseudonim Grabo, jest to mistrz świata we wsadach do kosza w formule 3x3. Jesteśmy wszyscy zachwyceni, młodzież czynnie bierze udział we wszystkich zajęciach i w tych zajęciach, w których sami uczestniczą i w samym pokazie tutaj Grabo. Myślę, że w całym regionie jest to taka pierwsza akcja. Chcieliśmy, żeby wszystkie dzieci w Bogatyni ze wszystkich szkół mogły zobaczyć tutaj ten pokaz. Każde dziecko dostało na pamiątkę koszulkę z napisem odnośnie naszej akcji Wrzucaj celnie do kosza oraz promujemy naszą markę GPO i nasze nowe logo, czyli Dzika.
Przyjechałem z pokazem wsadów do kosza, ale nie tylko, ponieważ poprzez wsady do kosza chcę promować sport, chcę promować zdrowy styl życia i taką chęć nie poddawania się w swoich celach, bo ja zaczynałem jako koszykarz, zaczynałem pierwsze swoje treningi z koszykówką, niestety koszykówka mi się totalnie nie udała, ale przez tą porażkę, ta porażka jakby zaowocowała to we mnie, że chciałem jeszcze bardziej coś robić z koszykówką. Tak padło na wsady do kosza i rok temu zostałem mistrzem świata w tej dyscyplinie, więc często porażka jest początkiem jakiegoś sukcesu. Ja jakieś 12-13 lat temu identycznie jak tutaj młodzież siedziałem i tak samo czerpałem inspirację od innych, także mam taką nadzieję. Zakochałem się w koszykówce i wtedy stwierdziłem, hej, pójdę do klubu grać w koszykówkę, chcę zostać koszykarzem.
Pokazy podczas tego spotkania to nie wszystko. Ważne było też to, co młody sportowiec mówił uczniom, a oni pilnie słuchali.
Rada dla młodych. Pamiętajcie, że często, myślę, że często porażka nie jest zła. Porażka jest początkiem czegoś fajnego, tylko kwestia wyciągnięcia wniosków z tej porażki I pójść dalej, pójść dalej, pójść dalej. Tak jak w moim przypadku wyszło, to zaowocowało i kwestia niepodawania się i ciśnięcia dalej.
Długo nie trzeba było czekać na efekty.
Widać już z tyłu, jak wszyscy kozłują, próbują rzucać do kosza, więc zarażają się tą koszykówką przez takie imprezy i myślę, że jest to super pomysł.
Wrażenia są rewelacyjne po prostu. Nasza gwiazda zaproszona robi niesamowitą furorę. Zaraża takim chęcią uprawiania tego sportu, ale również też i ekologią, także impreza zorganizowana rewelacyjnie.
Sport i pokazy to jedno, ale całość miała przecież ekologiczny wymiar. Było zatem wrzucanie do prawdziwego kosza. To raczej dla przypomnienia, bo młodzież świetnie sobie radzi z segregacją.
Dużą rolą jest też nauczycieli w szkołach, żeby o tym mówić. Myślę, że to się dzieje. GPO tutaj różne akcje czyni, w szkołach mamy segregację cały czas, więc dzieci są świadome. Oprócz tego na lekcjach jest dużo tematów związanych z ekologią, w których właśnie uczulamy na to, żeby segregować, żeby nie wyrzucać do lasów czy na dwór śmieci, tylko żeby mają odpowiednie pojemniki. Dzieci myślę, że się tak zachowują.
Wrzucaj celnie do kosza, ale jak widzieliśmy, kosze są opisane, czyli zwracamy na to, żeby te odpowiednie odpadki lądowały tam, gdzie trzeba, więc no i na szkole również stosujemy te zasady, więc tutaj przyjemne z pożytecznym. Współpracujemy teraz tym bardziej, bo jest ekopracownia, do której również zapraszamy pracowników GPO na prelekcje z naszymi dziećmi, więc już odbywały się warsztaty. I tak właśnie w połączone siły myślę, że przeniesiemy do domów tą konieczność segregowania odpadów.
Uczniowie dostali koszulki, upominki, a ci najbardziej aktywni sportowe gadżety. Lepszej promocji dla sportu chyba nie można sobie wyobrazić. Być może właśnie tu siedzi następca Piotra Grabowskiego.
Mistrzostwo nie rodzi się pstryknięciem palca, tylko trzeba ciężko pracować od samego początku, znaleźć w sobie tą pasję, ten kierunek i pracować, pracować ciężko, by osiągnąć w życiu sukces. No i ten drugi wymiar, czyli wrzucaj celnie do kosza, to nie tylko koszykówka i świetna gra sportowa, ale przede wszystkim zachęta do tego, by śmieci wędrowały do kosza, by wspólnie zadbać o naszą planetę, o naszą środowisko, o nasze otoczenie, a przede wszystkim tu, gdzie żyjemy, czyli o gminę i miasto Bogatynię. Takie wspólne działanie daje świetne owoce, więc inicjatywa Gminnego Przedsiębiorstwa Oczyszczania, jak sama nazwa wskazuje, to jest główny ich obszar działania, ekologia, troska o środowisko, no i gospodarka odpadami komunalnymi, więc ten wymiar edukacji w takiej innej formie, czyli na sportowo, na wesoło, z dużą dawką dobrej energii, myślę, że zachęci dzieci i młodzież do segregowania śmieci, do dbania o swoje otoczenie.
Ponad godzinny pokaz dla każdej grupy to jeden z wielu elementów szkolnych akcji ekologicznych, które organizuje GPO.
Niedługo jedziemy z dziećmi i razem z bogatyńskimi wodociągami do Hydropolis, wycieczka do kopalni i kolejne akcje ekologiczno-sportowe. Widzimy to po poziomach recyklingu, które wzrastają, ale wiemy o tym, że tylko cykliczne działania mają jakikolwiek sens, dlatego robimy to cały czas cyklicznie i nie są to działania tylko raz w roku, ale przynajmniej raz w miesiącu jest jakaś akcja, jakieś działanie w szkole lub poza szkołą lub w jakimś zakładzie pracy.
Wydarzenie uświetnił pokaz cheerleaderek ze Zgorzelca, które zainspirowały dziewczęcą część widowni. Całość poprowadził Marcin Woroniecki. Akcja to wspólne przedsięwzięcie Gminnego Przedsiębiorstwa Oczyszczania Gminy Bogatynia z udziałem Polskiej Grupy Energetycznej.